Parzenie herbaty usuwa ołów i kadm. Naukowcy odkryli, że liście herbaty wiążą metale ciężkie. Parzenie herbaty to nie tylko codzienny rytuał i źródło relaksu, okazuje się, że ma również nieoczekiwane korzyści dla zdrowia publicznego. Naukowcy z Northwestern University odkryli, że liście herbaty mają zdolność adsorbowania szkodliwych metali ciężkich, w tym ołowiu i kadmu, z wody pitnej. Co istotne, efekt ten występuje bez żadnych dodatkowych działań. Wystarczy zaparzyć herbatę. Omówiono mechanizm działania tych procesów, czynniki wpływające na ich skuteczność oraz rolę rodzaju herbaty, materiału torebki i czasu parzenia. Parzenie herbaty usuwa z wody ołów. Jak działają liście herbaty? Badacze z Northwestern University wykazali, że liście herbaty wykazują zdolność adsorpcji metali ciężkich, głównie ołowiu i kadmu, z wody. Jony tych metali przylegają do powierzchni liści i zostają uwięzione do momentu usunięcia torebki lub fusów. Jak wyjaśnia dr Vinayak Dravid, celem badania było ilościowe określenie zdolności herbaty do wiązania metali ciężkich, a nie promowanie jej jako filtra. Jednak fakt, że herbata jest jednym z najczęściej spożywanych napojów na świecie, czyni to odkrycie istotnym dla zdrowia publicznego. Liście herbaty, dzięki dużej powierzchni aktywnej, skutecznie wychwytują metale podczas zwykłego parzenia. Co ważne, nie potrzeba żadnych specjalnych działań. Efekt ten występuje przy codziennym zaparzaniu herbaty, w tym również przy wersjach mrożonych parzonych na zimno. Parzenie herbaty usuwa z wody kadm, ograniczając narażenie na ten toksyczny pierwiastek. Kadm to toksyczny metal ciężki, który może przedostawać się do organizmu człowieka poprzez skażoną wodę pitną lub żywność uprawianą na zanieczyszczonej glebie. Jego nadmiar kumuluje się głównie w nerkach i wątrobie, prowadząc do uszkodzeń narządów, zaburzeń metabolicznych, a w dłuższej perspektywie nawet do nowotworów czy chorób układu krążenia. Naukowcy z Northwestern University wykazali, że parzenie herbaty usuwa z wody kadm w sposób pasywny, dzięki naturalnym właściwościom adsorpcyjnym liści. Proces ten polega na wiązaniu jonów kadmu z powierzchnią liści herbaty w trakcie ich kontaktu z gorącą wodą. Szczególnie skuteczne okazały się herbaty parzone przez dłuższy czas oraz te z drobno rozdrobnionymi liśćmi, które mają większą powierzchnię aktywną. Co istotne, celulozowe torebki herbaciane wspomagają proces oczyszczania wody, w przeciwieństwie do torebek nylonowych. Choć herbata nie zastąpi zaawansowanych systemów filtracyjnych, jej regularne spożycie może stanowić dodatkowy sposób na ograniczenie narażenia na kadm, szczególnie w populacjach z utrudnionym dostępem do czystej wody. To odkrycie może mieć znaczenie w profilaktyce środowiskowej i zdrowiu publicznym. Naukowcy odkryli, że nie każda herbata usuwa szkodliwe metale ciężkie równie skutecznie. W badaniu analizowano zarówno prawdziwe herbaty, czarna, zielona, ulung biała, jak i napary ziołowe, w tym rumianek i rooibos.
Okazało się, że typ herbaty miał niewielki wpływ na zdolność do usuwania metali ciężkich. Największe znaczenie miała powierzchnia liści. Rozdrobnione liście, zwłaszcza czarnej herbaty, były nieco skuteczniejsze niż liście w całości, ponieważ większa powierzchnia zwiększa liczbę miejsc, do których mogą przyczepić się jony metali. Zaskakujące wnioski dotyczyły także torebek do herbaty. Celulozowe torebki okazały się znacznie skuteczniejsze w adsorpcji zanieczyszczeń niż bawełniane i nylonowe. Celuloza jako materiał biodegradowalny posiada większą powierzchnię czynną, co zwiększa zdolność wiązania. Warto też zauważyć, że torebki nylonowe nie tylko nie usuwają metali, ale mogą dodatkowo uwalniać mikroplastiki. Czas parzenia herbaty ma znaczenie. Wpływa na skuteczność usuwania metali ciężkich. Jednym z kluczowych wniosków badania było to, że długość parzenia ma bezpośredni wpływ na skuteczność usuwania metali ciężkich. Im dłużej trwa parzenie herbaty, tym więcej metali może zostać zaadsorbowanych. Krótkie parzenie, trwające zaledwie kilka sekund, daje jedynie minimalny efekt, natomiast zaparzanie przez kilka minut, typowe dla większości osób, pozwala usunąć około 15% ołowiu z wody, nawet przy jego wysokim stężeniu wynoszącym do 10 części na milion. Najlepsze wyniki uzyskiwano przy długim parzeniu, np. przez noc, jak w przypadku herbat mrożonych. To właśnie czas kontaktu liści z wodą pozwala im skutecznie wychwytywać jony metali. Proces jest pasywny, ale efektywny i co ważne, nie wymaga żadnych zmian w zachowaniu osób pijących herbatę. Czy parzenie herbaty może ograniczyć ekspozycję na metale ciężkie? Według badaczy uzyskane wyniki mogą mieć znaczenie nie tylko technologiczne, ale i społeczne. Choć nikt nie sugeruje używania liści herbaty jako zamiennika filtrów wody, codzienne picie herbaty może stanowić dodatkowe, bierne wsparcie w redukcji narażenia na metale ciężkie, zwłaszcza w miejscach, gdzie dostęp do czystej wody bywa ograniczony. Benjamin Schindel wskazuje, że populacje, które piją więcej herbaty, mogą mieć niższe wskaźniki zapadalności na choroby serca i udary niż populacje, które piją mniej. To może wynikać z łącznego efektu substancji biologicznie aktywnych zawartych w herbacie oraz zdolności do redukcji toksyn w wodzie. Choć badania dopiero otwierają nowe pole eksploracji, jedno jest pewne. Nawet niewielka zmiana codziennego nawyku może przynieść niespodziewane korzyści zdrowotne na skalę populacyjną. Podsumowując, badania przeprowadzone przez naukowców z Northwestern University potwierdzają, że parzenie herbaty usuwa szkodliwe zanieczyszczenia z wody, w tym ołów i kadm, dwa szczególnie niebezpieczne metale ciężkie, które mogą kumulować się w organizmie człowieka i przyczyniać się do chorób nerek, wątroby czy układu krążenia.
Okazuje się, że liście herbaty, dzięki swojej strukturze i dużej powierzchni aktywnej, posiadają unikalne zdolności do adsorpcji metali ciężkich. Choć celem badań nie było zalecanie, by na co dzień używać liści herbaty jako filtra wody, wyniki wskazują, że codzienne picie naparu może naturalnie usunąć metale z wody pitnej. Efektywność tego procesu zależy m.in. od takich czynników jak rodzaj herbaty i stopień jej rozdrobnienia. Drobno cięte liście, szczególnie czarne, oolong oraz białe, wykazują większą skuteczność niż herbaty z liśćmi w całości. Równie istotne są materiały, z których wykonane są torebki. Celulozowe okazały się niezwykle skuteczne, natomiast nylonowe torebki praktycznie nie usuwają metali i dodatkowo mogą wydzielać materiały syntetyczne do naparu. Co ciekawe, liście herbaty są przetwarzane w różny sposób, co może wpływać na ich zdolność adsorpcyjną. Dodatkowo eksperymenty wykazały, że parzenie herbaty przez dłuższy czas i w różnych odstępach czasu wpływa na ilość metali, które zostają wychwycone. Im dłuższy czas kontaktu z wodą, tym większa skuteczność. W badaniach odnotowano również różnice w stopniu pochłaniania ołowiu i innych metali, w tym cynku i kadmu. Nawet tak prosty nawyk jak codzienne parzenie herbaty, dzięki zdolności liści do wiązania metali ciężkich, może nie tylko ograniczać ich obecność w wodzie pitnej, lecz także wspierać działania na rzecz ochrony środowiska i poprawy zdrowia publicznego.